No to właśnie ja. Nie wiadomo, co się dzieje. Ja nie będzie przychodził non stop i się rzucał. Krzysiek nagada na niego głupoty, a później do mnie się rzuca. I właśnie sobie święta, niech sobie ma dom, niech sobie on sobie w domu spędza. I będę właśnie kupiłem sobie placki ziemniaczane. Co, mam głodny siedzieć? Mam wszystkie pieniądze na niego może oddawać. O, placki ziemniaczane bardzo dobre są. Myślę, kupię. Jak Krzysiek wygląda. Taki gruby. Najlepiej mam wszystko oddać dla nich, a ja mam być głodny chodzić. Tak. Krzysiek ma jakieś pieniądze, to co on myśli? O, ja musiałem ziemniaki kupić na święta, żeby obiad jakiś zrobić, żeby zjeść normalnie.
No i bardzo dobre. Podgrzałem placuszki. Musiałem iść kupić. No co, będę siedział cały dzień głodny, a on niby rąbie mokre drzewo. No bardzo dobre. Trzeba jeść, a nie może kupywać i karmić, jak on powiedział, opiekunem. Przez niego jeszcze do Choroszy musiałem jeździć na badania. O, jedni jedzą, jadą, żeby nagrać. <laughs> Chyba śruby od kół się odkręciły i koła pospadały. Jak non stop ten Krzysiek tak kłamać? Ja nie wiem. Mówi, o przyjadą, wywiad nagrają, tirem przyjadą i samochodem. <laughs> Śmiechu warte. O, jak zaszłem do sklepu. A fajna Kasjerka, coś tam. To ja mówię, o, dzień dobry. Mówię, o, bardzo dobra, znana osoba przyszła nas odwiedzić na zakupy. Trzeba robić zakupy na święta, a nie. I z tobą rozmawiałem dzisiaj. Sopaczki wysyłałem mi. Chcę przyjechać. A gdzie tu? Jak tu nie doprowadzić to do porządku. A on. A ja wycierałem. I podłogę. I wcześniej ja odkurzałem. A co tu daje? Jak on na podwórku, a później w butach chodzi. Ja buty od razu zdejmuję. Bo ja nie jestem jego jakimś sprzątaczem. I na ten temat chciałem właśnie to powiedzieć. Właśnie mówiła, że ty bardzo dobrze gotujesz. I serdecznie dziękuję za rozmowę z panią Krysią. Krysia! Ja mówię, o łóżko będę ci szykował. <laughs> I się śmiała. To żartowałem to. Można pożartować zawsze, nie? Ech. O, pojadłem. O, pół papierosa. Ja nie będę jego częstował. On ma papierosy. On chciał mnie poczęstować. Ja mówię, ja nie chcę. Ile papierosów? Ja nie mam pieniędzy, żeby tak sobie rządzić.
Wydawać wszystko. I na ten temat chciałem to właśnie powiedzieć. No sami widzicie, co jest. Nazmyślał Krzysztof nie wiadomo co, a ja musiałem się właśnie kłócić i przepraszać. Jak przepraszać? Jak Krzysiek nie wiadomo bzdury, że dostał awizo, że trzeba paczkę odebrać, a jeszcze paczka nie przyszła z Norwegii. Takie głupoty właśnie gada, a później no święta, zimno. I na ten temat chciałem właśnie to powiedzieć. I życzę widzom wesołego dnia. O, się odbija. I na ten temat właśnie to chciałem powiedzieć.